Nie, ja wcale nie jem bananów. Cześć, siema banany, ja jestem PRZEMX0 i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku Bananowego Piątku. Przemix, zajebiście, że miniaturka jest z płatkami śniegu, jednak za oknem tego śniegu jakby nie ma. Spokojnie, nic nie widzieliście, tak? I od razu na początku chciałbym powiedzieć, że właśnie przenoszę na tą serię, ta seria właśnie będzie służyła też od Mało tego, będziemy sobie tutaj poruszać też różne tematy oraz to będzie taka też miniseria Q&A.
Pozdrowienia. Pozdrowień.
Tak więc w dzisiejszym odcinku chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić następujące osoby. Tak naprawdę są to osoby z poprzedniego filmu, ponieważ uciąłem początek, bo tam się skarżyli, że był nudny czy coś. Tak więc serdeczne pozdrowienia lecą dla Luny Monydowicz, dla Natki 778 i dla Julii Fezbar. Kolejne trzy osoby sam wybiorę i pozdrowię w kolejnych materiałach z Bananowego Piątka. Tak więc teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do pierwszych pytań w serii Bananowy Piątek. I pamiętajcie, jeśli chcecie zadać pytanie, zapraszam was bardzo serdecznie do opisu i tam zapraszam was do dołączenia do grupy na Facebooku. Grupa się nazywa Banany PRZEMXa i tam zadawajcie mi pytania. Tak samo jeśli chodzi o fanpage. Wchodzicie na fanpage, ja tam dodaję też post właśnie, pod którym macie zadawać pytania. Ja wybiorę najciekawsze, najbardziej lajkowane też czasem, w zależności w ogóle ile będzie pytań. Pierwsze pytanie jest od użytkowniczki Julii Widurskiej. Czy kiedykolwiek myślałeś o zmienieniu tradycji Naruciaka z rozbijaniem jajka na głowie na rozplaszczanie banana na głowie? XD. No dobra, nie jestem aż taki głupi, żeby rozwalać sobie banana na głowie. A jeśli chodzi o to jajko, naprawdę nie wziąłem tego od Naruciaka, tylko po prostu sam to wymyśliłem. Tak więc jedziemy z kolejnym pytaniem.
Czy będziesz nagrywał z youtuberami, którzy mają mniej niż 1000 sub?
Będę nagrywał nie tylko z youtuberami, ale i z osobami, które mnie oglądają, po prostu z widzami, tak? I tak z tobą nagram. Nawet jeśli nie masz filmów, nie masz kanału, i tak z tobą nagram. Oczywiście już się zbliża ta seria. Minecraft z widzami. W każdym nowym odcinku będzie występował jeden przeze mnie wybrany widz. Myślę, że to będzie znakomita seria do integracji z wami. Żeby w tej serii wystąpić, jedynie co będzie potrzebne to aktywność oczywiście na moim kanale, oczywiście sub, bo to jest seria z widzami, no i jakiś tam mikrofon. Mikrofon wcale nie musi być dobry. Chodzi tylko o to, żeby było cię słychać. Tak więc kolejne pytanie.
Czemu Five Nights at Freddy's jest straszny? Może ty nas przestraszysz?
Kolejne pytanie.
Czemu akurat taka nazwa? PRZEMX0. Czemu taką wybrałeś?
Historia mojej nazwy jest bardzo skomplikowana. Konto założyłem w 2008 roku. W 2007 roku miałem poprzednie konto, które nazywało się 9pyży9. Jednak zapomniałem do niego hasła. I założyłem nowe konto w 2008 roku właśnie pod nazwą 99pyży99. Rozpocząłem swoją pierwszą serię z gry, tam to były chyba Piraci z Karaibów, która była kompletnie bez mojego komentarza, było 360p, nawet nie było słychać dźwięku z gry. W końcu też w późniejszym czasie zacząłem nagrywać już w końcu z moim głosem grę Postal 2. Oto fragment tego filmu.
Witam, ja jestem 99pyży99.
Jak słyszycie, jakoś nie była za dobra. Tak samo nagrywane w 360p, ale przynajmniej głos z gry już był. I jak mogliście usłyszeć, witałem tam się. Witam, ja jestem 9999. To były koszmarne czasy. W końcu kolega mi powiedział, żebym wymyślił nową nazwę, bo to brzmi po prostu chujowo. I powstała nagle nazwa Mr. PRZEMX. Mr. PRZEMX tak się utrzymywało przez kilka odcinków. Później pomyślałem sobie, a czemu by tego nie zamienić po prostu na samo PRZEMX? I wtedy powstało samo PRZEMX, ale nagle uświadomiłem sobie, każdy ma tam po swoim niku Play Games. Czemu ja bym nie miał takie mieć? No i powstała nazwa PRZEMX Play Games. I później już racjonalnie coraz bardziej mózg mi się rozwijał, tak rozwijał mi się, nie zatrzymałem się w rozwoju i wymyśliłem bardzo kreatywną nazwę. Zostawiłem samo PRZEMX, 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 PRZEMX. Była to tak prosta nazwa, że każdy ją przekręcał. Dobra, teraz dojdźmy do sedna tego, co chciałem wam powiedzieć. Otóż jak wiecie, Rojo prowadzi serię Happy Wheels. Ja właśnie zapragnąłem wystąpić niby w tej serii jako stworzyciel mapki. Tak więc stworzyłem sobie konto PRZEMX, do którego zapomniałem hasła. No to musiałem sobie nowe konto stworzyć, tak? Tak więc znowu weszłem w tą rejestrację głupią, no i wpisałem ten jakiś inny adres e-mail oczywiście. I wpisałem Przemi, ale co? Nie dało się, ponieważ nick był już zajęty. No to po prostu dopisałem sobie 0. Oczywiście konto zostało utworzone, zrobiłem mapkę, no i Rojo w nią zagrał. Oto fragment tego filmu.
Ah, Royal Humans Murder by PRZEMX0. PRZEMX0.
PRZEMX0, PRZEMX0, PRZEMX0. Jeśli ktoś by chciał obejrzeć całe nagranie z tej mapki u Roja, zapraszam was tutaj o kliknięcia sobie adnotacji. Dzięki temu adnotacja przekieruje was od razu do minuty i sekundy, gdzie rozpoczyna się moja mapka. I tak właśnie pomyślałem sobie, Rojo tak to świetnie wymówił, z takim fajnym akcentem, tak fajnie to brzmiało i tak właśnie powstała moja nazwa. Tak więc myślę, że to już zakończymy ten bananowy piątek, pierwszy bananowy piątek i myślę, że coraz bardziej będę się fajnie tutaj rozkręcał, nie? Tak więc jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę i nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału, jeśli jesteś nowy, tutaj masz przycisk bananuj, bananuj sobie. A ja idę zaraz żreć pączki, bo jak wiecie, jest dzisiaj tłusty czwartek, a ja żrem banany na początku odcinka, ale spokojnie, jeszcze to nadrobimy. I pamiętajcie, jeśli chcecie mi zadać pytanie, które ma się pojawić w serii, koniecznie zapraszam was do opisu i do dołączania do grup. Tam w każdy czwartek będę publikował post, pod którym będziecie mogli zadawać mi pytania. Tak więc ja się z wami żegnam.